Cześć, dzień dobry wszystkim. Witam serdecznie na moim kanale po krótkiej przerwie. Dzisiaj przygotowałem do zrecenzowania manierkę marki Nalgene. Model tej manierki nosi nazwę Oasis. Jest to manierka wykonana z trytanu, która jednocześnie jest takim, można powiedzieć, unowocześnieniem, czy też następcą typowej amerykańskiej manierki wojskowej US Canteen. No, czyli to jest manierka, która przez długie lata była na wyposażeniu amerykańskiej armii. Natomiast ta manierka Nalgene Oasis, tak jak wspomniałem, jest taką manierką w wersji unowocześnionej. I zaraz Wam powiem, na czym polegają różnice między tymi manierkami, w czym ta manierka Nalgene Oasis jest lepsza od swojego pierwowzoru. Może najpierw troszkę o materiałach, takie dane techniczne. Manierka została wykonana z trytanu. Trytan jest to tworzywo sztuczne, które jest, można powiedzieć, bardzo zdrowe przy kontakcie z wodą czy z jedzeniem, gdyż nie wydziela on szkodliwych związków BPA. Na temat tego, czym jest BPA, no to sobie możecie poczytać. Są to szkodliwe substancje chemiczne, które przenikają z różnego rodzaju opakowań plastikowych do płynu, na przykład z butelki PET. W przypadku trytanu, trytan tego BPA nie zawiera, czyli można powiedzieć, że jest on no niemalże neutralny przy kontakcie z wodą czy z żywnością. Manierka jest zakręcana tak jak poprzednia manierka. Ma taką nakrętkę na takim uchu. Nakrętka się odkręca i mamy pod nakrętką gwint. W tej nakrętce tutaj nie zastosowano żadnych takich gumowych, silikonowych uszczelek w środku. Po prostu dociskamy ją na maksa. O. No i nic nam nie przecieka.
Także można powiedzieć, że w butelce Nalgene Oasis no, zakrętka została troszkę poprawiona. Średnica wewnętrzna tego gwintu, zaraz to zmierzę suwmiarką, ile to ma dokładnie, ale z tego co pamiętam to chyba 28 mm. Chwila, bo tutaj muszę Wam przed kamerą pokazać, muszę to złapać odpowiednio. No i mamy tutaj ile? O, jeszcze, jeszcze, jeszcze. No zgadza się. Średnica wewnętrzna wlewu to 28 mm. Tutaj ta zakrętka jest przypięta na takim kołnierzu do butelki, żeby się nie zgubiła. W przypadku manierki w kolorze szarym mamy niebieską nakrętkę, natomiast w przypadku manierki w kolorze niebieskim i w innych kolorach mamy czarną nakrętkę. Manierka jest taka, można powiedzieć, półprzeźroczysta, dzięki czemu jesteśmy w stanie ocenić z jednej strony to, ile cieczy w butelce nam zostało. No, poprzednia manierka nie była przeźroczysta, ta US Canteen, ona była taka jednolicie oliwkowa, ciemnozielona. Natomiast tutaj możemy ocenić poziom zawartości płynu w butelce, czyli jest to praktyczne, a z drugiej strony jesteśmy w stanie ocenić w sytuacji, kiedy na przykład pobieramy wodę z terenu, ze środowiska w warunkach takich survivalowych, jesteśmy w stanie stwierdzić, czy woda nie jest zmętniona albo zabarwiona na jakiś podejrzany kolor. No jest to rzecz niezwykle praktyczna. Tutaj to tworzywo trytanowe jest takie lekko elastyczne. No, ktoś powiedział, że nie jest to trytan, gdyż te takie okrągłe butelki Nalgene, które są wykonane z trytanu, są sztywne. No akurat ja jestem zdania, że jest to trytan, tylko troszeczkę cieńszy. Również na przykład w przypadku butelek PET. No wiadomo, butelki PET są miękkie, aczkolwiek jesteśmy w stanie stworzyć grubsze tworzywo PET, które będzie sztywne. No tutaj po prostu ten trytan jest nieco cieńszy, dlatego jest lekko elastyczny. To znaczy myślę, że raczej nie powinniśmy się martwić o jakieś przypadkowe zgniecenie tej butelki w sytuacji, kiedy jest ona wypełniona wodą i zakręcona. Znaczy bylibyśmy w stanie ją zgnieść, gdybyśmy, no nie wiem, odkręcili tę butelkę i i na nią nadepnęli z całej siły, no ale chyba nikt tego nie będzie robił. Więc można powiedzieć, że butelka, pomimo tego, że jest lekko elastyczna, jest także bardzo trwała. Teraz Wam pokażę, co tutaj się znajduje od spodu. Nie wiem, czy to będzie widać. Mamy tu napisy, które się znajdują na spodzie, czyli Nalgene, nazwa producenta, Made in USA, BPA Free, no i również datę produkcji 2022. A na tej drugiej butelce no mamy inną datę produkcji 2023. Jakie są wymiary tej butelki? To znaczy, nie będę teraz tego mierzył wszystkiego, bo tutaj są różnego rodzaju krągłości. Jest to butelka o pojemności 1 litra, która wymiarami jest bardzo zbliżona do manierki US Canteen. Spokojnie ta butelczyna pasuje do kubków amerykańskich dedykowanych pod amerykańską manierkę. Nie pasuje na przykład, z tego co wiem, do kubków holenderskich, no ale manierki holenderskie mają no, troszkę inne wymiary, ale jeżeli macie kubek amerykański na manierkę albo jakąś jego replikę, no nie wiem, na przykład z MFH czy z Milteka, różne firmy też te repliki produkują. Spokojnie butelka pasuje pod kubek do amerykańskiej manierki. Pasuje też do wszystkich ładownic, kieszeni, pauczy, do których pasowała ta poprzednia wersja amerykańskiej manierki. To znaczy ja osobiście przenoszę tę moją manierkę albo w plecaku luzem, no albo w kieszeni Helikona. Ojejku, jak ta kieszeń się nazywała? Znaczy w każdym razie mam taką torbę, kieszeń z Helikona na butelki i ta buteleczka świetnie pasuje do wszystkich takich ładownic jednolitrowych, spłaszczonych. Również powinna pasować. Rzecz bardzo fajna, no nie tylko powiedzmy do jakichś takich zastosowań stricte survivalowo-militarnych, tylko także jako buteleczka na co dzień, czy to do szkoły, czy to do pracy, czy to na miasto, gdzie tam wiadomo musicie zabrać ze sobą jakąś wodę. Także do codziennego EDC, do codziennego użytku również jak najbardziej ta buteleczka się sprawdzi. Mamy tutaj cienki wlew, no, o wewnętrznej średnicy, jak wspomniałem, 28 mm.
Pije się z niej naprawdę bardzo wygodnie. Jej użytkowanie jest naprawdę bardzo wygodne, a dzięki temu, że butelka jest spłaszczona trochę, no to możemy ją fajnie złapać, raczej nie wysunie nam się z ręki, nawet jak jest mokra. Tutaj ta fakturka jest taka lekko szorstka, lekko porowata, także butelka nie wyślizguje się z ręki. Jak wspomniałem, butelki te występują w kilku wariantach kolorystycznych. Mamy taką wersję szarą z niebieską nakrętką, no albo mamy tutaj właśnie taką wersję kolorową z czarną nakrętką. Jakie tam były kolory? Był bodajże kolor oliwkowy, czerwony, no i chyba jeszcze jakiś chyba jeszcze jakiś. Także butelka ta kosztuje no około 50 zł, tak plus minus. Myślę, że jest to po prostu dobra cena. Z pewnością ta butelka posłuży każdemu bardzo długo przy takim normalnym użytkowaniu. Myślę, że powiedziałem już o wszystkim. Chyba tak. Znaczy odkręcanie butelki jest bardzo fajne. Tutaj mamy taki, widzicie, prążkowaną zakrętkę, także ona wytwarza odpowiednie tarcie na dłoni, dzięki czemu otwieranie jest bardzo łatwe. No jest to bardzo fajnie przemyślana buteleczka. Godny następca manierki US Canteen. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Możecie zostawić subskrypcję, jeśli chcecie, jeżeli pojawi się kilku nowych subskrybentów. Za jakiś czas na moim kanale pojawią się kolejne materiały. Dziękuję, trzymajcie się, cześć.